Siemanko widzowie, dzisiaj sobie gramy w kolejną grę, już trzeci odcinek, więc mam nadzieję, że się cieszycie. Dobra, ja idę właśnie, już trochę w nią grałem, ale i tak jestem słaby, jem sobie. Em, dobra, widzowie. Idziemy sobie tutaj ćwiczyć. To szef mi każe. Klikamy, zobaczcie. Ja! Co ja w ogóle to? Naprawdę? Jakieś ciężko dla mnie jest poduszkę podnosić, naprawdę. To jest dla mnie ciężkie. O. Da, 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 da. O. O. Ale już dobiorę się do, już biorę się do roboty. Biorę się do roboty, szefie. No dobra. No, naładuję moc siłę, szefie, widzowie. Widzowie, jak widzicie, ładuję siłę. No ładuj się. Ładuj się. I teraz ćwiczę, szefie! Jak mi każesz, to ćwiczę! Nie. Uch. Dobra, i teraz gdzie indziej. Tutaj? Nie, nie pro.
You got five seconds to start running,
Co mnie? Co mi, co mi grozisz? A masz kopniaka!
Look at this pretty boy.
Ty jeden skurczybyku.
You think you could have walked through here and not get checked?
Ach, twój dobra, a moje, o nie, za dupę to mi trzymam. A ja w ogóle dlaczego oni mnie wyganiają? No, nie mogę być w jakimś kółku w ogóle. Widzowie. Czemu nie mogę? No właśnie. Fresh meat. sześćdziesiąt pięć. Co dodaję? Teraz idę zjeść. Jestem. Idę zjeść. Jaki paker. Dobra. Jak? A gdzie się ulepsza, no? Nie wiem. Gdzie? Gdzie jest? Ja mam zero jakieś. Mam wszystkiego zero. Aha. Dobra, sprawdzę. No co? Skąd mam wziąć kasy?
Hey, what you looking at, huh?
Okej. A gdzie?
Better watch your back, homie.
Hey, what you looking at, huh?
Gdzie ty w ogóle, widzowie? Nie, widzowie, widzowie.
You got five seconds to start running,
No ku... Nim.
Look at this pretty boy.
Hey, what you looking at, homie?
No, no dobra, zostaje.
Look at this pretty boy.
Fighting. The snitch. O nie, trzech mnie boluje! Trzech kontra ja. Popo! A macie, macie, a macie pupu! Jeden wy, już jeden. Dobra, zabity. Teraz ty. Zaraz cię zabiję, ty jeden leniu. Dobra, dobra, mam cię. A, wygrałem, widzowie. O, to trzysta dziewięćdziesiąt kasy.
Better watch your eye, homie. Stay away. I don't want to go through this.
Next, next. Wygrałem Eza. Idę zupgrade'ować żarcie. Dobra. Pod upgraded. No, nie mam kasy. Dobra, teraz idę, na, idę dalej walczyć. To mnie teraz muszę iść do tego giganta. Co z nim? No to im będę walczył, okej. Nie wiem to. A, dobra, no to wymienię się z nim jakiś plastik. Knife, co mi daje? Co z nim mogę zrobić? Inventory. Equip. A, pięć fight. pięć fight, czyli będę silniejszy? O pięć? Dobra, to idę walczyć. Ech.
Last time was a mistake.
Nie, nie chcę włączyć. No to jest! No wyłącz się!
Shouldn't have challenged you.
Ech, dobra. Teraz fight.
You proved your point.
Walczę z wami. Dobra, pokonam was znowu, bo jestem już silniejszy. Pu, pu, pu. A jeden za zabity. Drugi zabity. Teraz ty najsilniejszy. Jestem bardzo silny. Jestem silny i wysportowany. Widzowie, patrzcie, jak go rozwalam. Widzowie, widzowie. Zabity.
Last time was a mistake.
Ja silniejszy.
Shouldn't have challenged you.
Nie, nie no, wiem, że mam gorsze.
I, I,
Zobacz, jak walczę. Ja kontra... Widzowie, widzowie, widzicie, jak walczę? Jeden z... zabity. Drugi zabity. No, ja kontra widzowie. Nie, ja kontra... Kon... Nie, poczekaj, zrobię... Dwa, poczekaj. Pok- zrobię coś tak, takie coś fajnego.
I don't want any more. I, stay away. I, I don't want any more trouble.
No i... To jestem...
Proved your point.
Dobra, dobra, to jestem ja kiedy... To jestem ja i hejterzy. Zobaczcie, co robię z hejterami. To robię z hejterami. Pu, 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 pu. A macie, hejterzy. Więc wychodzić, bo wam tak zrobię w prawdziwym życiu. Gadać, gdzie mieszkacie.
Last time was a mistake.
Nie no, żartuję. A co, a jeszcze jest coś innego można robić za tą kasę?
Last time was a mistake.
A, dobra. Ja sobie upgrade'uję dużo jedzonka. To ile to kosztuje? A sześćset. I teraz mogę wziąć?
Dobra, ile ja wziąłem w ogóle? Dobra. dwadzieścia sześć. Jeszcze mam jeden do z- zjeść. Dobra, zjadłem. Dawaj mi jedzonko. Ty dziadzie. Dawaj mi jedzenie, dziadzie. Dobra, jem dwadzieścia osiem. dwadzieścia, dobra, dobra, jem, jem, jem. Ach, dwadzieścia dziewięć. A jeszcze jedno mam. No ty. A ja wiem, co chyba jest. Widelce robi się przez to szybciej jem? Czy więcej dostaję? Widzowie. No może graliście, to możecie mi powiedzieć. Albo ty. A no widzowie, dobre, dobre. Dobre, dobre. O, jestem taki silny. Jestem bardzo silny. Dobra, dawaj mi kolejne żarcie. O, dobra, zjem to, idę ćwiczyć. Nam, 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 nam. Zjadłem. Idę teraz ćwiczyć.
Hey, what you looking at, huh? You got five seconds.
Ja idę na arms, czyli staminę. O, o, zobacz, szefie, zobacz, jaki jestem silny już. Chwilę nie ćwiczyłem i jestem już potężny. O, dobra, odpoczywam, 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 szefie. Uhuhu. Dobra, widzowie, odpo- znaczy co, szefie. No i widzowie oczywiście. Odpoczywam. A hejterzy to nic nie do nich nie mówię. Jak jesteście hejterami, to wywalać z tego filmu. Dobra. Teraz ćwiczę kolejna. Co mi to daje w ogóle? Stamina to jest... A, ręce mam silne, dobra. Ja chcę robić klatę. Gdzie jest klata? A pompki robisz, to, po... to już niech będzie na pompkach. Dobra, pompki robię. O, o. To mi się chyba plecy robią. A nie. Sprawdzę. Nie, plecy chyba mi się robiły. Nie robi mi się klata. Gdzie? Tu, to, ale co to jest?
You win, I stay away.
Tu są cycki.
I challenged you.
Tu są nogi.
Um,
Hey, what you looking at, huh?
tu, o, tu. No nie, no wszystko zajęte.
Hey, what you looking at, homie?
O, dobra. Ćwiczę. Klatę. Ach. No to jest klata chyba, nie? Tak, to jest klata. Uff. O! Ej! Uff. Siema! Dobra. Się, klatę się ciężko robi. O, dostałem klatę! Dobra, widzowie, chyba mam czteropaka. Dobra, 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 dobra. I klikam. Dobra, teraz klikuję to. Dobra, widzowie. Dobra. Dobra, teraz klik. Nabijam. Dobra, teraz rozwalę każdego. No żartuję. Jak wyglądasz? Bo ja dobrze.
Hey, what you looking at, huh?
No bardzo nie poka. Eee, co? Zobacz, na, na plecy lepiej. Rób sobie plecy lepiej. <laughs> Ja zobacz na moją dupę. <laughs> Widzowie śmieszne.
I don't want to go through this again.
Czy mogę teraz z lepszymi walczyć? Te, zobaczcie, jakich pokonam. No wiem. Bo ty nawet z nimi nie możesz. Pu, pu, pu. Skopię cię. Ej, chyba opłaca się nogi, no bo ja większość im daję z nóg w ogóle.
I don't want to go through this again.
Ile ty kasy dostałem?
You win, I stay away.
Sorry. I zobacz tutaj fight. O nie, on się boi mnie. I co? Co? Teraz cię zabiję. Znysz, skopię cię. Ach, ach. Zaczynam od ciebie. Teraz od ciebie. Teraz, teraz ciebie biję. Dobra, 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 dobra. Jest, wygrałem. A to fight.
Should have never messed with you. You win, I stay away.
Dobra, fight. Mogę sobie auto klikać wcześniej. Dobra, teraz auto fight. Pupu, ale on jest dobry! I auto fight jest dobry. Uch, o, pokonany.
I know when I'm outmatched. Last time was a mistake.
Dobra, mam tysiąc sześćset dolców. Ja chcę... Co?
Hey, homie.
Pokonam go!
Anything cheaper than the life? You in the wrong place, homie.
Ja sobie ćwiczyć. Siema! Widzowie, fajny mam nadzieję, że odcinek.
Dobra, idę jeść. Jakby dodać żarcie. siedemset pięćdziesiąt to mnie stać, okej. Okay. Teraz jeżdżę. Dobra, ile mi dał? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć mi dał! Dobrze. Dobra, jem. Jem. Ech. No, ale dobre. Dobra, zjadłem. Żarcie. Dobra. No nie klaskaj tak, po co klaskasz? Widzowie, dobra. Zjem i za, zaraz. Dobra, jem pierwszy. A co w ogóle, jak się klika, to szybciej się je? O, to nie klika. Dobra, teraz już mam dużo. czterdzieści cztery. Je. Robić klatę, ale teraz będę długo robił. Bez zatrzym... Bez zatrzymania będę widzowie robił. Zobaczcie. Czego? Dobra. Free Schmidt? Staminę? N czterdzieści cztery. A ty jesz? Okej. Dobra. Widzowie, a mam nadzieję, że te, ten film, bo, bo tata mi właśnie dziś, mo, dziś kupi podobne Robuxy i może będzie fajny filmik. Dobra. Jem sobie, jem, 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 jem. Jakie dobre widzowie. Widzowie, bardzo dobre. Dobra, nic nie, dobra, nie. A ile ty masz? Ile? No, żar. No, staminy. Okej. Co? No. A jest gdzieś lepsze miejsce do jedzenia? A, okej. Dobra, widzę. Ile ty masz staminy?
Ja właśnie jem. Wiesz ile, wiesz ile mam? pięćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt osiem. Ale w sumie aż tak nie. Ja sobie nabijam sto. Albo nie, nie aż tak dużo. Dobra, ja sobie teraz jem i idę ćwiczyć, widzowie. To wszystko. Idę ćwiczyć. Ach, o, ostatnio, dobra. Jem, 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 jem. Dobra, zjedzona, idę ćwiczyć. Dobra, zobaczcie teraz jaką... O, jak, jak, jak ja wyglądam. Dobra, teraz to... Teraz zaraz ja będę miał dobrą klatę. Mm. Ale za-, zaraz zobacz sobie na moją klatę lepiej. Mm. Dobra, zobacz na moją klatę. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ciupaka. Dobra, widzę.
Hey, what you looking at, huh?
Gdzie ty jesteś? Widzę. Gdzie? A. I masz sześć. O, w końcu też dosyć się patrzy sześć. Ja właśnie też ro-, zaczynam robić ręce. No wiem. Mm. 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 Dobra, widzowie, idę jeść. Idę, idę, idę jeść, idę, idę jeść. Idę, idę.